Hej, cześć, witajcie, z tej strony BAMBll, a wy jesteście na moim kanale. Na starcie chciałabym wam pokazać seta, którego sobie zrobiłam, gdyż mam ochronę trzy na butach, niezniszczalność trzy, łagodny upadek cztery, więc no nie dostaję obrażeń od upadku, w sensie no od takich mniejszych. Tu mamy ochronę trzy, niezniszczalność trzy, tu jest, mamy ochronę cztery, ale słabość i nie ma niezniszczalności, więc to trzeba będzie później dorobić. I tu mamy wydajność pod wodą, niezniszczalność trzy i oddychanie trzy. Więc też jest w sumie dość spoko. Ok, i w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taką rzecz, mianowicie potrzebujemy krzesiwo, potrzebujemy, do złota muszę się dostać. Zrobimy sobie złotą koronę. O, tak, koronę. Wziąć coś, co znajduje się w tej skrzynce, a mianowicie będzie to obsydian. Potrzebujemy dziewięć sztuk, tak, dziewięć. Okej, miecza nie mam żadnego. Mm, nie prawie, kurczę, żelazo weźmiemy. Kilof mam nowy enchant tu, o, na tym. A ten zdezenchantowałam? Nie, nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, potrzebujemy trochę stack kobla sobie weźmiemy do budowania się. I tu mam przygotowane miejsce na portal. Wygląda ono tak i tu jest przycisk, tu się wchodzi. O, jednak źle policzyłam. No dobra. No bo tak, no bo trzy razy cztery jest dziewięć. Znaczy, y, trzy razy cztery jest dwanaście, nie dziewięć. Okej, a więc idziemy jeszcze raz i tu będzie portal. Uwaga, zapalamy. I jeszcze wam pokażę, jak to wygląda, zanim do niego wejdę. Bo nie wchodziłam do niego. W ogóle zginęłam trochę razy poza nagrywaniem. I właśnie, o, zrobiłam farmę zwierząt tu pod spodem, która oczywiście tam jeszcze nie jest skończona. Ale tu ma być każdy kolor owcy. Ma być, bo ta różowa powinna być brązowa. Tylko no nie ma brązowego jeszcze, bo musiała dżungli poszukać, żeby kakao zdobyć. Ale dobra. Lecimy do Netheru. Czy mam wszystko? Dobra, jak czegoś nie mam, to trudno. Okaże się na miejscu.
Dobra, teren już mi się wczytuje. Tu widzę, jakie biomy mamy dookoła. Pojawiliśmy się na tym soul sandowym, więc trochę słabo. Złoto widzę. Tu dookoła mamy ten taki z różowymi drzewami. Nie wiem, jak to się nazywa. Dobra, w ogóle zrobimy sobie... Obtoczymy ten portal, żeby mnie gasty go nie zgasiły. Bo tu jest duża otwarta przestrzeń i tu mogą się potem gasty pojawiać. A jednak nie chciałabym, żeby ktoś go tak łatwo z... zniszczył ten portal, bo nie zawsze noszę przy sobie zapalarkę.
Jamendo dot com.
Ja i tu sobie dobuduję schodki. No właśnie, gaz.
Jamendo dot com.
O kurczaczki.
Jamendo dot com.
Chwila.
Jamendo dot com.
Właśnie o tym była mowa. Że mi ktoś wysadzi grunt pod nogami.
Jamendo dot com.
Dobra, musimy wskoczyć po więcej kobla.
Jamendo dot com.
Dobra, jesteśmy. Hmm, przyda się więcej kobla i to tak sporo więcej.
Jamendo dot com.
Bo gaz tam z chęcią nam zniszczy coś.
Com.
Gaścik tu z chęcią nam grunt pod nogami zniszczy.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Powiedzmy, że tą ścianę zrobimy jeszcze jedną wyższą, tak nie wiem, wyższą, tak dla pewności.
Jamendo dot com.
Ziemniaczkę jemy.
I można by iść na dół, tylko trzeba by jakoś spokojnie zejść. Bo z tego, co ja widzę, to... Nie no, łódkę mam. Łódkę, łódką mogę zejść.
Jamendo dot com.
Zrobimy tak, żebym zeszła na drzewo.
dot com.
Przynajmniej tak postaram się zrobić, o.
Jamendo dot com.
Dobra.
Jamendo dot com.
Ja, moja łódeczka. Dobra, trzeba zejść na dół.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Zetniemy sobie to drzewo. O, i to zetniemy.
Jamendo dot com.
Pytanie, czy to mogę łapką, czy do tego coś potrzebuję? Mogę łapką. Dobra, do tego mamy siekierkę.
Jamendo dot com.
Przerażają mnie te dźwięki tych hoglinów. Tak, hoglinów. Tak strasznie trochę brzmią. No dobra, trzeba by zejść z tych drzew.
Jamendo dot com.
Grzyby tu mamy. Czy tam te sadzonki? O, jakieś zwierzę się upiekło.
Jamendo dot com.
Przed hoglinek. Boże, te ryki ich są przerażające.
Jamendo dot com.
Za polarą je. Musiałabym zejść niżej, jak chcę za polarą.
Jamendo dot com.
Boże, i się sama popaliłam, nie?
Ja to jestem jednak umiejętnym graczem. Chwila, muszę zregenerować życie całe, bo to, to nie ma sensu. Jak mnie tu od razu zabiją w netherze. <laughs> Ja nie chcę kolejnej śmierci tak zaraz po wejściu do netheru. Ja chcę chwilę pożyć. Ui, ale nie umiem was podpalić. Może powinnam wziąć wiaderko z lawą? Lawę na nich bym spuściła. To nie jest głupi pomysł. Łatwiej byłoby wtedy ich zabić. A więc mam już wiadro wody i w ogóle nagrywam to innego dnia, dlatego mam już... Dlatego w netherze się trochę zmieniło i tam coś jest za moimi plecami, ale to nie na dziś. Mam jeszcze łuk, bo nie wiem, czy wspominałam w pierwszej części tego odcinka. Okej, na przykład tu jest guzik teraz, żeby był bliżej. I tarcza mi się zniszczyła, ale to nieważne. Chwila, jeszcze zmienimy sobie tylko hełmik. I idziemy do netheru. Okej, więc nether nasz wygląda tak. Tu jest zrobiona ścieżka, tam do góry jakaś, bo tam byłam trochę pozwiedzać, ale nie wzięłam jednej rzeczy. Przede wszystkim kobel w rączkę i budujemy się do góry. I skoczę tylko po jeszcze jedną rzecz do świata. Mianowicie nie wzięłam złota na tradowanie się z hoglinami. Nie wiem, jak się nazywają, ale będziemy się z nimi tradować i wymieniać na złoto. Dlatego mamy dwa bloki złota i zobaczymy, co nam dadzą. Tam jest jeden, widzę, bo u góry tu chyba nic nie ma. Ok, a więc idziemy na dół. Przyszły hogliny. Dobra, mamy hełm. Ojej, ale a, warczą, harczą. Harczą przeraźliwie. No i... Okej, a więc jesteśmy tu. Hmm? Hmm?
Hmm? <laughs> Ale śmieszne dźwięki wydają. Dobra, patrz, masz to. Tej, no nie bij mnie. Zobaczmy, co nam dasz. Netherowe cegły. Dobra, a czy jak wykopiemy, skoczysz tutaj do dziury? To wtedy może dasz mi coś ciekawszego, co? Tak. Czy ty mógłbyś wyjść? Bo ten, ta świnia taka jest przeszkadzająca. A co ty mi dasz? Zobaczymy, bo jak na razie mamy nederytowe cegły. Nederytowe? Nederytowe cegły. O, obsydian. Co prawda mogę sobie wykopać, ale jak już dałeś, to mam perły trzy. O, ładnie. O, płaczący obsydian. Gaz, tak gdzieś słyszę, ale nie wiem gdzie. Ognista kula. Strzały. Jakieś inne, nie wiem. Żwir. Czernit. Okej. Nie wiem, nie wiedziałam, że to się tak nazywa. Kwarc. Znowu, znowu piasek dusz. Masz to złoto. Dasz nam coś jeszcze ciekawego? O, prędkość dusz. Patrzcie, jak teraz szybko biegnę po piasku dusz. O, i coś mnie strzela. Dobra. Ale wracając do moich y, budków. Już wszystko? Już więcej nic nie masz? O, przyszedł pan z koroną. No dobra, ale możecie wyjść. Już, już, już mi nie jesteście potrzebni do niczego. Wystarczyło mi tradowanie się z wami. <laughs> Dobra. No chodź tu.
Ogólnie to cobblestone jest idealny na wyprawę do Netheru, bo Ghast nie jest w stanie zniszczyć cobblestone'a pociskami. Dlatego most, schody z cobblestone'a były dobrym pomysłem, bo tak jak Soul Sand może on łatwo zniszczyć.
Jamendo dot com.
Ale dobra, wróciliśmy z naszej wyprawy. Mamy trochę rzeczy po wymianie z hoglinami. Na pewno nam się przydadzą.
Jamendo dot com.
I to by było na tyle. Możecie napisać w komentarzu portal, to przypnę Wam serduszko i widzimy się w następnym odcinku. Bye!